Kaseko, najlepsza Lulu na świecie, Polak rodak, nasz człowiek. Jeszcze nie tak dawno rank 1 serwera europejskiego, teraz gdzieś tam luźny challenger. Mega świr i mega agresywny na tym supporcie, więc zobaczmy, jak on wali do samego spodu przeciwników od pierwszej minuty. Więc mamy tutaj gierkę Konrad Kaseko na Lulu, jego flagowy champion standardowo. W teamie poza tym Cassiopeia, nie byle kto na niej, Nemesis, też Ania IRL, znany kolega, to jeżeli chodzi o One Tricka. No i przede wszystkim oczywiście w enemy teamie Elo Santa na AD carry, więc tutaj będzie grał na swoim Karthusie, więc zobaczymy, jak tutaj będzie stać Lulu Karthusa. Lulu też jest połączony tutaj z Zeri, bardzo silne połączenie. Konrad tutaj już wrócił na swoje stare konto z Challengera 1000 LP. Na szczęście dostał tutaj unbana po jego no, felernym banie, który dostał za parę niefortunnych gierek, no ale potem jak grzecznie napisał do Riot Supporta, tutaj macie screena oczywiście, to zostało napisane, chłopaki stwierdzili, że go odbanują i nic złego w jego grach nie było. Więc tutaj trochę wrócił na rejony, wielu z was oczywiście prosiło o to, żeby zobaczyć tutaj Konrad reprezentuje na tej lulce. No i od razu chłodny rekonesans, kto w enemy teamie, kto gdzie, no i tutaj free zwycięstwo widzi. No i też bardzo ciekawy nick, bo tutaj Konrad jest reprezentantem klubu CWL.
AD carry nie wygląda na dobrego.
Nie jest mi to znany klub, no ale chyba po prostu reprezentuje Włocławek.
Ale okazało się lepsi niż te kurwa master playery. No znowu gram na Sennę. Jak banuję Pyke'a, to jest one trick Senna jeszcze.
No i tutaj zobaczmy na samego początku od razu, chyba tutaj będą chcieli grać agresywnie i kontestować tego wave'a, więc tutaj od razu pierwsze, co robią, to puszują, żeby właśnie pierwsi byli w momencie, gdy tutaj przeciwnicy pulują, no i przez to już są troszkę do tyłu. Wyjście przed creepy, jakiś Q-sek rzucony, żeby tutaj troszkę przywygrywać te trade'y.
Ja tu baituję jego Q.
No jak podejdzie, no to jest jakiś Qs i autoatak.
Dobra, jest full widzowie, trzeba wygrać.
Pyk, kolejny autoatak i ładnie nastakowany gold.
Trzeba wygrać. Zobacz, teraz gram ostrożnie, nie tracę HP. Jak debil, ja idealnie kurwa ogrywam.
Zobaczcie tutaj, jak fajnie gra wokół właśnie tego krzaka.
Free gold, a moja Zeri jak gównem.
No i też tutaj kontestuje oczywiście wave'a od razu. Jeśli ktoś podejdzie coś, no to autoatak. Pierwszy level, drugi, no i od razu level drugi wbity, lecimy do przodu. Tutaj dosyć ciężko się bije, jeżeli chodzi o Karthusa. Karthus jeden z silniejszych bohaterów, jeżeli chodzi o pierwszy level. No i tutaj Elo Santa trafia te Qski jak szalony, więc no tutaj całkiem nieźle mu to wyszło, ale bardzo low, bardzo agresywnie do spodu przyciskają. Taki intense fight jeszcze w ostatnim momencie, ulala, i piękna tarcza od Konrada. No i tutaj jest zabójstwo. Jeszcze gdzieś tutaj będą dżunglować na tych niskich punktach zdrowia. Zobaczymy, czy uda mu się zrobić. Niestety nie ma many na tajną sztuczkę, żeby zrzucić E na creepa i potem Q, ale gdzieś tutaj dalej będą dociskać. Plus jest taki, że wiemy, że jungler na pewno jest w górnej części mapy, więc możemy sobie tutaj na spokojnie to dopuszować. Też jest Graves z naszej strony, więc tutaj, jeżeli uda mi się dopuszować tego wave'a, no to powinien być luźny diving.
No ja pierdolę!
Tutaj widać to podenerwowanie na twarzy, no nic dziwnego, no w końcu nie trafił tego Ejku, na to bardzo dużo wastuje many, no i trochę kaszana. Jest już Senna, no i też w sumie enemy jungler, no raczej go to nie powinno być, no ale no bardzo długo trwa ten dive i to no nie wygląda fajnie. I Karthus zobaczymy, ma tutaj pole do popisu, bo jest blisko towera, mógłby ograć ewentualnie Gravesa, no ale niestety nic z tych rzeczy, w sensie na szczęście. Niestety Graves umarł od Senny, więc tutaj ten dive taki se, ale Zeri jest 2-0, Karthus stracił trochę wave'a, bounsuje to, no i jest różnie.
2-0 mój ziomeczek Zeri. Kurwa, w ogóle Karthus jest tak OP czempionem, kurwa, tak no joke. Już chuj w to, że to Elo Santa i gra jak totalny noob, ale kurwa Karthus jest po prostu OP.
I to jest akurat prawda, Karthus w tym momencie jest chyba jednym z lepszych AD carry. Bardzo łatwo można po prostu grać Karthusem na bocie.
Nawet kurwa, przecież żadnej asysty nie ma. Ten champion jest tak OP.
No, jak nawet sam Tyler One totalnie masakruje i wbija Challengera Karthusem, no to już chyba znaczy, że coś musi być z tym nie ten teges.
Myślisz, że ten champion? No tak OP jest, bro, tak OP.
Bo praktycznie ciężko przegrać jakikolwiek trade na początku, bo zawsze masakrujesz z tak zwanym Q-skiem.
O, 28 CS do 12 macie. Uuu.
On też tyle obrażeń bije, że to trochę chore. No to i Rengar się trochę zapędził. Nie wiem, czemu sam próbuje to kontestować, nie mając w ogóle prio na midzie, na bocie. Skakuje głęboko, nie wiem, co to miało być. No i tutaj też jest Graves od razu i mogą od razu lecieć. W na siebie w takim razie rzuca. Podchodzi z E, żeby zadać lekko obrażenia. Przytankuje tutaj cały grzechy świata. To jeszcze próbuje wydodżować Q Karthusa. Może troszkę zbyt agresywnie.
O, za szybko E użyła. O ja pierdolę, ale tragedia.
Jojojojoj, ale tutaj flash down, no i nie wygląda to najlepiej, chociaż na Elo Santa nie złapał żadnego Qska, więc ten przeżył i jakoś to jeszcze będzie.
Ale tragedy. Tak chujowo to wyszło.
Ale no w tej grze tutaj dużo się dzieje.
Ja zjebałem.
Konrad chyba tutaj troszkę zbyt agresywnie wleciał, ale przynajmniej tyle, że Zeri sobie elegancko sfarmi tego wave'a, więc no nie stracam aż tutaj tak dużo.
Ja nie wiem, chuj, ja nie chcę tego Wszedł w to? A nie wydaje wam się, że gościu ma skrypty? Na hitowanie z W? No dla mnie to trochę podejrzane było, nie?
Nie za bardzo tutaj rozumiem, no zdarza się czasami rzucić jakieś W, zdarza się trafić, zdarza się nie trafić, no i trochę dziwne.
Idę mu jebnąć.
Od razu patrzcie, jak agresywnie leci do przodu, W na pełnej, E, Q, autoatak, no jeszcze nabije sobie trochę golda, więc spoko.
Wracam na mida. Trzeba coś tutaj przygankować.
Bo tutaj ciekawe jest to, jak wykorzystuje to W, tak bardziej, żeby do przodu polecieć, czasem się tak zdarza.
Od dzisiaj, zanotuj widzu to, od dzisiaj nie przegrywam żadnej gry.
No to ciekawy statement, wydaje mi się, że może być z nim ciężko, ciężko, żeby to spełnić, ale no, jak kto uważa.
Tylko dobre decyzje. Jak ja byłem na Wordzie, czy to nasz? Tu Senna może być.
Próbuję tutaj coś poddymiać pod tym midem, bardziej to jest chyba takie coverowanie Nemesisa, jeżeli miałby gdzieś tutaj wyskoczyć jakiś jungler czy coś, no bo raczej tam było zbyt głęboko, żeby mogli coś zrobić.
Dobra, wracam na dół. Zobacz na górze.
Zeri jako tako sobie poradzi i nie wiem, czy jeżeli tu wyjdzie tak na plecy, to będzie mógł coś zrobić, coś sensownego.
O, no, ciekawe, że wiedzieli, że akurat fucking kurwa cheaters.
No, nie wydaje mi się, żeby to było jakieś mało oczywiste, że tutaj tędy przyjdzie.
Że trochę przegrać. Tego planta rozbijać, zanotuj, nie rozbijamy planta, bo ten plant wygra nam grę. Albo Graves tu przyjdzie, albo ja go użyję potem.
No to jest właśnie całkiem mądre, bo nie ma po co używać teraz tego planta.
Co? Przecież Został, no.
Przeciwnik raczej tego planta nie wykorzystuje, żeby coś wykorzystać, żeby z tym czy coś ciekawego zrobić. A oni właśnie mogą wokół tego grać.
Dioni.
Tutaj bardzo szybko spuszował tego wave'a tym Karthusem. Będzie prawdopodobnie chciał się cofnąć, zakupić jakieś itemy, gdzie gdy to jest to spuszowane. Tutaj dopuszują sobie tego wave'a i pewnie też gdzieś pokuszą jakiegoś recalla.
Muszę zacząć więcej respektować ludzi. Nawet nie tyle ludzi, co enemy. Nie widzimy na przykład Rengara od ponad minuty ich bota, nie? Wiesz, o co chodzi? Także chyba nie powinniśmy tak puszować. O, dobra, Rengar top.
Rengar jest na topie, więc tutaj mogą sobie jeszcze coś tam podejść, coś poddymić. Ziomek ma już szósty level na tej Zeri.
No dobra, Ręcza do chuja,
Więc no jest całkiem mocny. Ładnie, ładnie rzuca tą tarczę na tą Zeri, tak żeby ta nie przejęła tutaj żadnych obrażeń.
Będziesz ty Heala mają i exhaust.
No i bardzo ważne jest to, że zobaczcie, że tutaj maksuje E na 3, a potem będzie maksował W.
Muszę mieć level 5, żeby ulepszyć je i więcej bić.
Zobaczcie to, to jest taka właśnie tutaj szkoła konradowska. W do przodu, żeby coś tam ten teges poddymiać i właśnie z tego E przypoke'ować, bo to E bardzo fajny poke bije na początku, zwłaszcza przez to, że to jest tak zmaksowane.
Karty nie widać. Ale W zajebała, ty.
E na siebie, żeby elegancko przychillować. Od razu flash W, kaseko poli tak zwane, polimorfia, żeby Senna tutaj no, nie mogła zbyt dużo zrobić.
Jestem dead. Kurwa, nie, mam shielda chyba.
Zobaczymy, czy tutaj przeżyje. Ma tarczę. No i tutaj raczej na chillu z tą tarczą przeżyje. Ładnie, fajnie, bardzo dobrze rozegrany trade przez nich. No i wygląda tutaj to sensownie. Jest jeszcze Katarina.
Ale ta Zeri tak fajnie strzela, jak leci po ścianie i W używa.
No, naprawdę, mega podniecający jest ten strzał.
Czy 10 cm to już gigant?
Ciekawe pytanie.
A ma ktoś tu 10 cm?
Ja nie mam nawet 10, tylko 6 w majtach, więc trochę jest ciężko. No ale ktoś ma 10 cm pytonga, no to podziwiam i szanuję.
Też jest małe, no, prawda. Ten plant dalej nie rozbity, widzisz?
I znowu, znowu zostawia tego planta, znowu, znowu, więc to bardzo ciekawa zagrywka.
Zanotuj tego planta. On nam wygra grę.
Właśnie to jest taka cierpliwość, spokój, spokój ducha, no nie ma co zbytnio rozwalać wszystkiego po kolei.
Mi się wydaje, że ja się stałem słabszy, bo...
Tutaj E na creepa i potem Q, żeby choć coś trochę wypoke'ować.
Teraz tak, robimy Heralda, nie widzimy Rengara.
Czasem taki w tym momencie może jest to ok, lekko można wypoke'ować, zwłaszcza że jeszcze ma tutaj full manę.
Dobra, Rengar jest...
W do przodu, żeby dojść, bo to jest zasada trójkąta na bocie. Fajnie jest, jeżeli tak stoimy właśnie, że my możemy bić w dwójkę jednego czempiona, a przeciwnicy nie za bardzo są w stanie zaatakować nas dwóch.
Ramog na dwa nie wygrywają, my stompujemy, tak jakbyś stompnął coś.
Wtedy właśnie łatwo wygrywać trade na bocie. Na tej, no zbyt do przodu, zbyt do przodu, no i to jedno Q od tego Karthusa dostaniesz tak na solo i nie masz pół HP, więc no trochę obrzydliwy ludzik.
Wiesz, o co chodzi? To będzie gierka. Ale kto gra kurwa backplating na scenie?
No i zobaczcie, jak tak też podchodzi, podchodzi do przodu, tak próbuje na samym skraju wyłapać to E, no i potem E, może potem jeszcze jakiś Qsek na dobitkę, no ale to już nie ma znaczenia, bo E bije najwięcej obrażeń.
Przecież to taki Pewnie OP.
E to jest no, głównym elementem napędowym tego czempiona w tym momencie, głównym tutaj mechanizmem dobitki. Zeri ładnie sfleszuje do przodu i tutaj patrzcie, jak ona one-shotuje już tutaj to. On jest po prostu champion diff. No i tutaj Zeri sobie wszystkich wystrzela ten, tylko żeby się nie wyjebał.
Halo?
Ładnie, ładnie rozkminione. No Zeri też jest lekko OP, no jest też 5-0.
Zebrała. To ktoś z was na serii? Flashował Fusen.
Fajnie, fajnie tutaj wleciał w ogóle do przodu, przefleszował to wszystko, jeszcze wpierdolił się na pełnej. Tutaj widać, że ten gracz nie boi się.
Kamelia, czas wygrać.
No i zobaczcie, tutaj nie greedujemy po plate'a, nie greedują po plate'a, bo wiedzą, że najlepiej teraz po prostu cofnąć, bo jeżeli cofną, no to będą od razu w tempo i będą na równo.
A dzisiaj nie przy... Mógłbym kupić Joanki i być szybszy i dodżować wszystko, ale mnie się nie da niczym trafić. A chcę zraszować item, wiesz, o co chodzi, nie?
Ciekawe tutaj powiedziałem, raczej też się spodziewał, że kupi Ioniany, a tutaj dziwne.
Jak już padniesz do mastera, to może jakiś czar na pięciu kontach? Spadnę do mastera, nie...
No ale może faktycznie woli mieć zraszowany ten item niż jakikolwiek inny.
No co?
No i zobaczcie też, że wyszedł przez mida, to jest właśnie kluczowe w graniu supporta.
Stary, jakbym chciał, to mógłbym związać się...
Swoją drogą ciekawe, jak tam challenge Konrada, że właśnie miał bić Challengera chyba na każdej z pięciu roli. Chyba już się poddał i wrócił do grania lulką po staremu.
No i elegancki prank.
Ale nie wiem, nie jestem na bieżąco. Może jeszcze będzie jakaś reaktywacja. Nie znaczy, że w tym momencie z tego bota mogą totalnie stompować.
No, no, trzeba po prostu mieć pokorę na tym elo. Pokorę, dobre zagranie, ufanie sobie i teammateom. Teraz trzeba uważać z tym dive'em.
Tutaj może będzie jakaś próba dive'u. Złapał tutaj parę kiosków, więc może być naprawdę no, nieświeżo. Wydaje mi się, że tutaj lepiej po prostu wziąć sobie plate'a i przychillować.
Jak dostanie jeden koła z serii
Bo tutaj ten dive no, wygląda, jakby miał kogoś ze sobą wziąć do grobu na pewno Karthus. No a jeżeli weźmie Zeri, no to to już totalnie nie jest worth.
dwóch one-tricków, Karthus i Senna one trick. I se łamią ręce na jakiegoś Lulu Enjoyera. O.
Jest Rengar, no ale powinno być tutaj spoko. Patrzcie, jaka elegancka od razu RK w momencie, gdy skoczył, tak żeby przerwać mu to główne wejście.
Ole, dałem.
No jeszcze odflaszuje bole, no i tutaj jest raczej chill. No i teraz grzecznie stoi z tyłu za tą Zeri, tak żeby coś tam jeszcze móc poddymiać, ale nie umrzeć, no ale przede wszystkim rzucać tutaj tarczami, rzucać tutaj speed-upami, bo to jest to, w czym Lulu jest najlepsza.
Kto ma dużego chuja, pisze ja.
Nie, nie, nie. Chyba gdzieś tam w głowie zniknął mu zasięg tego Rengara.
0,37.
Shurelia zraszowana, pierwszy tutaj item. No tutaj Konrad bardzo często lubi grać Shurelię po prostu. Moonstone może ewentualnie w jakichś innych matchupach, no tutaj nie wiem, no nie jestem ekspertem, no ale zazwyczaj Shurelia jest tutaj grana i po prostu Shurelia i speed-upujemy.
Ale głuptasek. Killbot? On many nie ma, no. O, zabił go i teraz.
No i tutaj Graves niezłe sztuczki kręci, to chyba raczej umrze, no ale zabił dwóch.
O.
No i znowu wybiega od razu prosto w mida, tak żeby scoverować Nemesisa.
No, tak szczerze, byłoby giga smart, jakby pierw zabił.
Zobaczcie, jak tutaj Nemesis dominuje. Plus 50 creepów, 150 w 14, no to jest naprawdę świetny wynik.
No ale chyba się nie dało. Wizja w botside, giga ważna.
<clears throat> Nie wiem, czy jestem fanem tego dive'u. Jest to odpalona Shurelia. Patrzcie, jak pierwszy ładnie zaczął, żeby stankować aggro. No i co prawda chyba umrze z tego, więc nie wiem, czy to aż takie worth było.
Kurwa, za późno potiona odpaliłem.
Zobaczymy, tutaj Zeri też prawdopodobnie się wywali. No właśnie, taki troszkę lekki overforcing tutaj został zagrany.
Ajajaj, słaby dive. Jeden koło na ręka.
Rengar tutaj dostał potężny shutdown, ale zdarza się, zdarza się. Czasem, czasem poniesie kogoś fantazja.
Poradniki są na każdą rolę, stale aktualizowane.
No i Nemesis grzecznie sobie stompuje tego mida, no tą Cassiopeia naprawdę fajnie tutaj gra, fajnie dominuje.
Spytajcie subów, każdy, kto ma suba, slajbował przynajmniej.
No i tutaj prawdopodobnie zdobędą ten tower.
A, pierwszy.
No tutaj przyczajone, fajnie od razu pierwszy był na roamie, pierwszy od razu tutaj leciał, prawda, Elo Santa tutaj rzucił R i może być trochę lipa, bo no całkiem tutaj nieźle przywalili, jeszcze też szybko się przegrupowali. Trochę za głęboko tutaj zostało wlaźnięte przez tego Gravesa, no ale koniec końców nie wyszło chyba tragicznie. Nemesis tutaj trochę maćkuje bardzo głęboko, ale raczej powinno być wszystko ok.
Daję, że idę. Czekam, aż nikt nie.
Będzie po prostu chciała chyba za nim stać i no trzymać tutaj w ryzach.
To wszystko. No i ta gra naprawdę fajnie wygląda takie wyjście, wiecie, high elo Europo-Westowskiego.
Został. Może wskoczyć, mamy blue. Ja największy kontra w Rengara, obok Gragasa.
Swoją drogą zaraz zaczyna się MSI, co za tym idzie do Europy przylatują zawodnicy z Chin, zawodnicy z Korei, z całego świata.
O, głuptasek. <laughs> Zbejtowany. Dzięki, Fikuś Dawid.
Właśnie będzie grany Champions Queue, taki, czyli taki no mini super serwer, gdzie będą właśnie wszyscy pro playerzy grać.
Kierujemy Magic. Tak. 40 Drake, mogę coś.
Będą jakieś fajne gierki.
Biorą się.
A ja tak się składa, że jako że jestem league partnerem, dostałem dostęp do spektatowania tych gierek, więc no już za parę dni na moim streamie o 20 będziemy sobie oglądać Champions Queue razem, jakiś komentarz na żywo.
Michael jest spoko, mimo że nie mają hard CC, ale daje mi Magic Resy, nie? W Karthusa i KT, to może być kluczowe. Dzięki, Roberto Kurwica, za gifcika. Tier 1 kappa to bierze, gratulacje, gratulacje.
Postaram się oglądać jakichś fajnych gości, no i mam nadzieję, że będzie spoko kontencior z tego.
Dziękuję bardzo.
No i oczywiście zobaczymy sobie tam, co fajnego chłopaki rozgrywają.
Ci smoka. Proste? Proste.
Jakiś Faker, Chovy, Yagao, inni tasy.
Intuicja jest.
Fajnie tutaj przepuszowali oczywiście midlane, prosta zagrywka. Puszujesz mida, potem schodzisz gdzieś do lasu, zrobisz sobie jakąś wizję, zrobisz Drake'a i możesz grać pod obiektywy.
Teraz znowu mi...
Zaraz znowu kolejny wave zostanie przepuszowany, mid priorytet zdobyty, no i będzie przejście gdzieś do topa. Wchodzi Rengar, od razu dostaje Kaseko Polimorfię, tutaj jeszcze RK w celu podrzucenia, Shurelya odpalona, żeby chłopaki no, mogli mocno dojechać.
Jeden.
No właśnie to jest to, to jest to, tutaj tym supportem chcemy dużo, dużo wnieść do rozgrywki.
Tutaj, no, coś można? O, mój ziomeczek Ari.
Chcemy właśnie być tym człowiekiem, który setupuje wszystko, pomaga ustawić swojej drużynie jak najlepsze życie.
Ja za Nirę nigdy nie przegrałem. 100% win ratio mam z tym ziomkiem, przysięgam. Ej.
Taki po prostu dobry kumpel. Ja sobie tutaj, no czasem jest to smutne życie, że no jednak jesteś squishy, więc jeżeli wskoczy na ciebie Rengar,
Młody książę, ty kurwo jebana. A, to sobie wyszło git, dobra. Dajcie mu VIPa.
no ale dwóch zabili, dwóch zabili, więc not that bad.
Ile jakiś na plus? No, weź. Flash? A jeżeli flasha nie masz na cooldownie, to grasz marnie. Tak mówi zasada high elo. Zanotuj, to też jest ważne.
<laughs> Ciekawa zasada. Ciekawa zasada, bardzo specyficzna. Czy ją respektujemy? No kurde, nie do końca.
Dzięki, Stupid Hawk.
Czasem można przygrywać tego flasha, czasem może lepiej go użyć. No to nie może być takie jednowymiarowe, wiecie, o co chodzi.
Robił ktoś z was kiedyś loda za pieniądze?
Ja nigdy nie robiłem, nie wiem jak wy widzowie. Stałem, że no raczej mało kto coś takiego robił.
Szybkie trzy flesze, katy.
Chociaż kto wie.
Tak?
Kto wie, kto jest naszym widzem. Możecie oczywiście podzielić się w tym komentarzu.
Ile braliście?
Wydaje mi się, że tak 5 dyszek optymalna cena.
Dzięki 20 PSC? Ja nie wiem, ile bym wziął.
No i znowu będę stać pod tym midem.
Chyba szybko.
To jest taka prosta, prosta, prosta zasada, proste zasady.
Za 5 minut.
Stoisz raczej na midzie, po prostu chcesz to puszować, potem jak spuszujesz, możesz coś kminić. Od razu tutaj wskakuje, od razu RK, no ale no co z tego, jak i tak dostaję ebole i potem jeszcze jest jakiś follow-up. Że tutaj będzie takim trochę męczennikiem. On tutaj jest tym, który no ciężko mu jest przeżyć, a poza tym też trzeba go zone-shotować, no bo jeżeli wskoczy w kogoś innego, no to Kaseko zawsze jest za plecami, więc może podrzucić, rzucić tarczę, rzucić Kaseko polimorfię, no i wtedy tym Rengarem nie może grać, więc tutaj spoko jak jest pierwszym celem do zabicia na tej Nemesis, no masakruje, ujojoj, tam chłopaki przeżyli na 10 HP, więc trochę niefortunne.
Giga Worth. Głuptaski się nie nauczą.
No ale pierwszy upadnie.
Widzisz, widzisz, bo enemy grają w strachu, oni już w panice, nie wiedzą, co robić, nie mają kogo zabić, więc kuszą się na riski głupiego playa, żeby zabić Lulu, po czym giną w trzech i palą jeszcze milion fleszy. No to nie graj jak enemy, to są giga.
No trochę coś w tym jest. Trochę to prawda, trochę nie, no bo no jak mamy zabić Zeri, jak ma 13 level, mega szybko zapierdala, ma Lulu na plecach i jeszcze ma zegarek do tego.
O, po prostu musisz być, kurwa, cierpliwy, czekać na swoją okazję, a oni widzą Lulu i teraz Baron.
Dokładnie, tak jest, tylko wziąłem ofiarny, baran zrobiony, więc powoli z tym Nashorem będą mogli gdzieś przechodzić do końca tej gry.
Elegancko. Nic nie trzeba było robić w tej grze, sama się wygrała.
Wiadomo sobie teraz topa, weźmie sobie raczej te dwa, tutaj sobie jeszcze może grzecznie podejść, coś tam przyświrować, Nemesis przepuszuje midem, no i tak tutaj będą to kminić.
Okej. Dzięki. Poradnikach zasuwa?
Oczywiście tutaj szybki recall, żeby użyć to, co mamy z Nashora, Redemption.
Poradnik jak ruchać? Masz nawet poradnik, na co powinieneś wydać swój pierwszy milion.
No i Nemesis giga rucha na midzie oczywiście, więc zobaczymy, czy to przeżyje.
Dzięki za 100 bitsów.
Czy przeżyje to? Przeżył. I spoko. No to jeszcze biegnie. Biegnie teraz do Paraszuelia, żeby tam chłopaki mogli sobie dać radę. No ta Zeri no tutaj masakruje tak, że to głowa mała. No to jest taki stomping z tego bota, że ciężko. Ciężko. Ciężko tutaj dla przeciwnika coś zrobić. Elegancko zwarduje, zobaczę, jak tutaj wygląda sytuacja.
No i tak zwany.
Tak, żeby mogli sobie na spokojnie stać potem i puszczać tego wave'a.
Jeszcze asysta.
No i tutaj wszyscy zabijają, no.
No, tej gry się już nie da wiebać.
No nie da się, nie da się, nie da się.
To już jest koniec.
Mid bot, inhibitor wzięty, chociaż może jeszcze botlane jeszcze, co prawda nie, no ale prędzej czy później gdzieś to będzie.
Ja, stary.
Kolejny smok wpada na konto.
Oh.
No i standardowy też oczywiście build pathik Shurelia, potem Redemption, no i teraz mógłby, nie wiem, kupić może jakiś Mikael, jakiś Ardent, jakiś staff, no zależy tutaj, co potrzebujemy, no.
Na tym streamie my i kochamy każdego. Bez względu na jego płeć, osobowość, rasę, kolor skóry, elo.
Patrzymy tutaj, zależy jak wygląda sytuacja w grze.
Wszystkich kochać.
No i chyba co gra na supporcie, można itemy inne kupować, zależy z kim gramy, na kogo gramy. To jest temat na dłuższą metę. No i też nie do końca mnie tak zgłębiony, no bo myślę kiedyś, że ja na supporcie, no nie jestem ekspertem, zbyt dużo tutaj raczej nie gram.
Możemy ich jechać czy nie?
Jak coś, to ewentualnie czasem zagram sobie jakąś szmatą typu Lulu właśnie, albo Karma, no ale ten Rengar to już no nic nie może zrobić. No co on może zrobić? Jak ta Zeri tak zapierdala, ma 4 itemy, jest taka tanki, 15 level, no to już nic nie da zrobić, więc po prostu chyba teraz pójdą midem, skończą to bez żadnej pucy.
Przestańcie, przestańcie. To nawet nie jest zabawne. Ta kata nic nie zrobiła.
To Zeri, no leci, leci, leci i nawet nic nie jestem w stanie mu zrobić.
Ale takie są katy.
Ktoś tutaj wskoczy, no i właśnie to jest potęga tej lulku.
Albo dymają, albo są dymane.
Ktoś w ciebie wskakuje, wskakuje w tego AD carry, no i tutaj po prostu jakaś polimorfia, jakiś podrzut, no i tutaj wszyscy zostali zdymnamani. No i będzie koniec gry, GG, super fajnie. Więc tutaj no Konrad na tej Lulu, mega świeży gracz, mega mocny. Dajcie znać w komentarzu, kogo jeszcze trzeba zrobić. No i co myślicie o Kaseko. Pozdro dla was, żółw, siemanko.